Łatwo jest zgasić płomień, jasność, by powstała ciemność. Ale trudno jest wzniecić płomień na nowo. Trudno jest go zapalić. Można się przy tym poparzyć. Kiedy świeci płomień, to jest jakieś dziwne uczucie. Dziwne uczucie ciepła, jasności. Dziwne uczucie czegoś dobrego. Kiedy gaśnie płomień, zostaje ciemność, pustka, nicość, samotność. Kiedy świeci płomień na świeczce, idziemy w jego stronę. Kiedy zapalamy światło, idziemy w jego stronę. Kiedy słońce świeci na dworzu, wychodzimy w jego stronę i cieszymy się ze słonecznego dnia. Więc kiedy Bóg przychodzi ze swoją jasnością, ze swoim światłem, nie uciekajmy od Niego. Nie odwracajmy się od Niego. Przyjmijmy te światło do siebie. Przyjmijmy Boga do siebie.